Cześć, tu znowu ja, Rosalie, w sumie tak jak zawsze. Dziś będzie mój pierwszy teren i pierwsza jazda na oklep. Jak widzicie, mam kamizelkę, ponieważ zbliża się już jesień, więc <laughs> trzeba, trzeba się jakoś ocieplać. Moją kamizelkę dostałam od mojej kuzynki. Kiedy dowiedziała się, że jeżdżę konno, była przeszczęśliwa. A teraz pokażę wam wszystko. Cześć, Rola, Lorraine. Sorry.
Cześć. E, Dzisiaj będziesz miała teren, ale taki nietypowy, ponieważ będziesz jechała na Lunie Kid ym, na oklep. Jesteś gotowa na to wyzwanie?
Oczywiście, że tak. Chodź do stajni. Yy, dobra, to mam wsiadać?
Mm, Tak, wsiądź i pójdź sobie tutaj na ten e, padoczek. Ja pójdę po konia i e, po swojego konia i będziemy ruszać.
Okej. No co, kolniszonie? Ojej. Kocham ją. Jest taka bardzo... <laughs> Nie wiem, jak to nazwać. Nie tyle, że mnie nie zrzuciła, ani nic mi nie zrobiła, ale po prostu jest taka <laughs> kochana.
To co, ruszamy?
Okej. Mam jechać za tobą?
Tak. Jak coś, to możesz też jechać przy mnie, ale ym, Nightmon nie tole- nie toleruje najczęściej innych koni.
Okej. A powiedz mi, to jest twój prywatny koń?
Tak.
Zazdroszczę ci. Moi rodzice raczej by nigdy mi nie, nie kupili ani nie wydzierżawili, no, konia. <laughs>
No, też tak miałam ze swoimi, ale w końcu po osiemnastce sama zdecydowałam się na konia.
A ile ty teraz masz lat?
dwadzieścia dwa.
Wow, czyli go już masz długo. Cztery lata?
No, no jakieś, e, tak, cztery lata. A i tak ona ma tylko z pięć lat i mam ją jakoś od wyrywaka.
Wow. Podziwiam cię. Ja bym raczej nie dała rady. Teraz jest ta szkoła, to wszystko. Ech.
Dobra, podgoń trochę.
Dobra.
To co, chcesz ruszyć kusem?
Tak. Dalej, Luna.
Okej. To łyda. I lecisz.
A, e, a to już do końca?
Możemy do końca, jak chcesz.
Okej, nie mam nic przeciwko. A po, po tej e, jeździe Luna ma jeszcze jakąś jazdę?
Nie, już tylko wystarczy ściągnąć o głowie i tyle.
E, czyli już koniec, tak?
Tak. Podjedź sobie tutaj do schodków i będziesz siadać. E, ale zatrzymaj się najpierw, ja tutaj konia przywiążę swojego i ci pomogę.
Okej. Okay. O. <laughs> Dobry konik.
No, ja i ty próbuj.
Ech.
Dobrze.
Dzięki, Luncia. <laughs> Dzisiejszy dzień był super. Y, Lorraine jest bardzo dobrą trenerką, chyba już wam to mówiłam. Ale najbardziej podobało mi się to, że spróbowałam jazdy na oklep, <laughs> co było bardzo fajne. Mam nadzieję, że będę mieć więcej terenów i więcej jazd z Lorraine, bo obecnie strasznie mi się podoba. <laughs> No to pa!